dwadzieścia siedem minut po trzeciej, Włodźko i Stania z Kasią Pawlak w S C na sto cztery i dziewięć F M. Zaczyna mi się to podobać. Grzesiu przyniósł zaje fajne koszulki, takie ubranka,
Bluzy,
Mi się kubeczek podoba.
bluzy takie z napisem, z napisem Wrocław, także Grzesie kocha i będziemy te bluzy
kubki,
Love, Wroclowe.
prawdopodobnie lowe i będziemy je roz-, ro-, rozdawać słuchaczom już wkrótce, tak? Grzesiu, pokaż mi na palcach za ile dni mniej więcej będziemy je rozdawać.
Nie ma tyle palców.
Uwaga, nie, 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 no, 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 uwaga.
Nie ma, czy jeden ci pokazał, ale
Grzesiu sobie pokazał wszystkie za dziesięć dni mniej więcej.
dziesięć, dwadzieścia, a dziesięć, no.
Jak się zgodzimy, tak?
jest przerażony. On jest przerażony, się nie odezwie, bo palce pokazał przecież, no.
Dobrze, no. Przerażony. Jest to specyficzna nasza postać radiowa, on doskonale występuje, tylko nie mówi. A to w radiu może być to pewnego rodzaju dyskwalifikujące, ale nie zawsze, za to dobrze wygląda.
Ale wiecie, jak on wygląda?
Nie, ale on robi tło.
Wygląda po prostu rewelacyjnie za to.
To.
Też tego nie widać, ale uwierzcie nam na słowo, no.
Tak, tak, tak. Szczególnie w tych zajefajnych koszulkach, znaczy te, tą akurat, którą Grzesiu ma na sobie, to będzie miał dalej, a, a wy takie świeże będziecie otrzymywać, nie? I bluzy również. To już wkrótce, naprawdę. Warto pokazać się, na przykład w Poznaniu może nie, ale w, nad, nad morzem, w Kołobrzegu, na, e, na przykład na S K Music Awards w takiej koszulce Wrocław, nie? To, to super.
Tak, to dwudziestego lipca można.
Wtedy wiadomo, skąd jesteśmy, skąd? Z Wrocławia na przykład, nie?
O,
No, mm, dobrze wymyśliłem?
bardzo.
Bardzo nawet dobrze i zeszło przynajmniej minutę.